Słucham.
Dobry wieczór, pan No, halo, pan gołębiarz?
Halo? Znaczy, czy gołębiarz to nie wiem, no ale hodowca.
No właśnie, no to dobrze, że pan się przyznał. Wie pan co? Bo pan z Siewierska jest, tak?
Tak? Tak, tak.
No, proszę pana, dzwonię do pana z pretensjami i to całkiem niemałymi.
Tak.
Posłucha mnie pan. Prawdopodobnie pana gołębie nasrały mi na pojazd mechaniczny, w tym przypadku na mojego, no Fiata, tak? Nieważne jaki samochód. Ważne, że nasrały. Zgłaszam jakby do pana pretensje, no bo to też nie jest normalne, że ja sobie siedzę, samochód jest, nie ma żadnego garażu, nie jest garażowany, a tu pańskie gołębie srają mi na karoserię, jakieś tam odpryski później, ciężko to domyć, wie pan, o co chodzi.
Panie, ale dobrze, powiedz mi pan, skąd pan dzwonisz?
No przed chwilą panu powiedziałem.
Nie, ale nie powiedział pan, z jakiej miejscowości pan dzwoni.
No Siewierska.
Panie, pan jesteś chory czy nieszczęśliwy?
Dlaczego niby?
A wiesz pan, z kim pan rozmawiasz? A wiesz pan, co jest za posądzenie?
No właśnie.
A wiesz pan, że ta rozmowa jest, wiesz pan, że ta rozmowa nagrywana?
Ale ja pana nie No dobrze, niech będzie nagrywana.
A wiesz pan, gdzie ten samochód stał, proszę pana?
Na gołym niebie.
Tak? Na gołym niebie?
No nie,
Tak? Ale w jakiej miejscowości, w którym miejscu, proszę pana?
mówię panu, że nie był garażowany, a pan mi teraz uskutecznia i mówi, i pan mi grozi teraz, że mnie zabije. Proszę pana, ja chcę tylko wyjaśnić.
Proszę pana, licz się pan ze słowami i słuchaj pan, co ja mówię.
No bo coś przerywało, no.
No to chyba u pana coś przerywa. Naprawdę, coś z panem chyba jest nie tak. Pan musi się chyba do lekarza się pan udać, a nie do mnie z takimi pretensjami.
No to dobrze, to nie... No to niech pan wypowie się na ten temat, niech pan...
No bo, no to ja panu coś powiem, proszę pana, na ten temat. Panu wypowiem coś się, bo ja jestem mam teren prywatny,
No.
mam wokoło swojego budynku 10 hektarów, a może i nawet więcej. To nie wiem, pan wjechałeś na mój teren prywatny?
Ja, broń Boże, ja nigdy nie wjechałem na pana teren.
No to panie, obudź się pan i miej pan pretensje, bo inaczej gołąb, proszę pana, nie mógł dolecieć, bo ja mam takie gołębie, że nie fruwają. To coś jesteś pan w błędzie.
Jeszcze raz.
Mam takie gołębie, które nie fruwają, tylko chodzą na pieszo.
Jak może gołąb nie fruwać, tylko na pieszy chodzić? No chyba pan sobie jaja.
No widzisz pan, no to pan co jaja robisz.
No pan se jaja robi, no. Gołąb albo lata, albo... No, chyba to nie jest pies, że on se chodzi i se truchta.
Panie, naprawdę pan chory jesteś. Naprawdę chory pan jesteś, bo nie wiesz pan, dodzwoniłeś się pan, nie wiesz pan do kogo, nie wiesz pan gdzie, nie wiesz pan, gdzie pana samochód stał, pod gołym niebem, no nie wiem, to pod niebami go pan nie na posesji, nigdzie go pan nie parkuje, czy pod niebem go pan parkujesz? Panie, no co pan, chory jesteś?
Proszę pana, niech mi pan nie ubliża, bo ja podejrzewam pana gołębie o nasranie mi na pojazd mechaniczny. A to się jakby wiąże z tym, że odpryski kałowe właśnie z takich ptaków się wiążą tym, że lakier trzeba odbudowywać.
A dobrze, to mnie pan za to zapłacić.
Zacina się pan, jeszcze raz.
No za gówno mi pan zapłacisz, tak?
Nie, to pan zapłaci za gówno, bo pana ptaki nas...
Panie, weź się pan lecz, panie, bo podam panu do odpowiedzialności, bo pan jesteś w błędzie, nie wiesz pan nawet, nie powiedz mi pan skąd pan dzwonisz.
Ale...
No powiedz mi pan skąd pan dzwonisz. No powiedz, bo panie, po numerze ja dojdę. Nie przejmuj się pan.
No już pan... Siewierska.
Tak, i pan pod jakim numerem?
Jeszcze raz.
Pod jakim numerem w Siewiersku pan mieszkasz?
Ale co pan muszę się przyznawać?
No to panie, no to ktoś pan kogoś okaże, że jakiś kawał, jakiś gówna, czy o coś, a nie wiesz pan, gdzie pan mieszkasz, nie wiesz pan, gdzie samochód stał? No coś pan chory jesteś?
No bo powiat wrocławski, tak?
Tak, panie, powiat wrocławski, wiesz pan co? Nawet nie wiesz pan, gdzie się dodzwonił.
Nie, ja wiem, mówię, że ja jestem powiat... Dobra, zróbmy tak.
No to panie, one ze Siewierska poleciały do Wrocławia, tak?
Nie, powiat włocławski. Co pan pierdzieli za przeproszeniem?
No to, a pan co pierdzielisz? No pan wrocławski, a teraz pan mówisz wrocławski, tak?
No dobra.
I co, one poleciały.
Ja daję... Dobra, ja daję brata do telefonu i zobaczymy, co pan jemu powie, bo on w tej dziedzinie wie, o co chodzi. I też jest...
Panie, dobra, lecz ta się oba razem z bratem.
Już daję brata, on pana zna. Jakby się dogadacie. O. Czekaj, jak on się nazywa ten chłop? To był Patryk? Czekaj, czekaj, bo kurde, chciałem go połączyć, widzowie. <laughs> Nie zdążyłem, bo chuj się rozłączył.